Siemaneczko! Z tej strony
Werka Aferka.
Tak jak widzicie po tytule filmu, dzięki widzowi zdobyłam wymarzonego skina. Ogólnie było to dzień przed Wigilią, czyli dwudziestego trzeciego grudnia i nagrałam sam ekran z gry, żeby uwiecznić ten moment. Tak jak widzicie, za jedyne pięćset zielonych klejnotów była dostępna legendarna skórka prawdziwego fana Bandy Banan, czyli Banana Guy, Banana Kroki oraz emotka Cool. Niestety nie było mi na to stać, więc doładowałam sobie zielone klejnoty i w końcu kupiłam mojego wymarzonego skina. Tak więc serdecznie dziękuję Ci, Monika, za informację, a Was gorąco zachęcam do komentowania, jeżeli pojawi się jakaś super ekstra oferta w Stumble Guys, bo wiecie, ja nie jestem w stanie na bieżąco sprawdzać tych promocji. Upewnijcie się, że macie zostawioną subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. No i zostawcie tutaj dużo łapeczek w górę, to od razu nagrywam kolejny film ze Stumble Guys. A teraz lecimy z pierwszą grą. Pierwsza mapka, na której zagramy, to jest Pivot Pash, tak więc przetestujemy naszego bananowego skina i te kroki. Zobaczymy, czy ja je w ogóle wybrałam. Ale chyba tak. No są, zobaczcie, jakie bananki się sypią! Dobra, biegnijmy za tłumem, bo nie możemy być ostatni tutaj w tej konkurencji. Jej, jak ja już dawno w to nie grałam. Ostatni raz grałam przed Wigilią chyba. Ja jestem prawie ostatnia, co się ze mną dzieje? Dobra. Ajajajaj, nie wierzę w siebie. Czy ja już odpadnę w pierwszej rundzie? To się nie zapowiada zbyt dobrze. Dobra, robimy dwa razy skok. Kolejny skok i tu czekamy na młot. <laughs> Ale się zrymowało. Dobra, zbiegamy z górki i musimy wygrać. Jak wygram, to sobie coś kupuję. Nie wiem, w sumie jeszcze zapomniałam wylosować, co jest nowego w sklepie, więc muszę to zrobić, ale to już po finale, jeżeli do niego dotrwam. Kolejna mapa to... Nie, proszę, tylko nie to. Jak ja tej mapy nienawidzę. Chyba że to nie jest... A nie, to nie jest ta mapa. Ja myślałam, że to ten największy młyn, co się dzieje, ale to nie jest wcale lepsze, wam tak powiem. Dobra, oj, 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 oj. Dobra, aj, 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 nie cofaj mnie! Dobra, do przodu mnie wypchnij, aj, prawie. O, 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 nie, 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 nie. Wystarczy tu środkiem fajnie przebiec sobie, dobra. Czy zdążę? Nie! No prawie! Nie wierzę. Czy tu się coś zmieniło? Ostatnio to przechodziłam tak nawet bez problemu. Już odpadłam. No niestety. Banan Werka Aferka poleciał na dno, tak więc musimy wyjść. A ja zaraz sprawdzę, czy ja dzisiaj kręciłam kołem fortuny. No oczywiście, że nie. Tak się zagadałam, że nie kręciłam. Więc zobaczymy, co mi super ekstra wypadnie. Bo ostatnio wypadały mi same klejnoty.
siedemdziesiąt pięć żetonów! Ale jaja, coś w końcu trafiłam porządnego. Yy, to jakaś rzadka oferta za jednego euroska. Pięć razy losowanko. <gasps> Za darmo? Znowu coś za darmo dostałam. Emotkę i kroki dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ale fajnie, że te klejnoty się trafiły. Super, ale kupimy sobie dopiero coś, jak zdobędę koronę. Kręgielki. Cannon Climb, tak, tutaj kręgle będą. Więc z tym sobie powinnam poradzić. Znowu jedynym bananem jestem. Banda banan! Szybko skaczemy. Oj, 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 oj! Już dostałam. Nie, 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 nie. Kurczę, jakbym tam wpadła na tą rampę, to by mi było łatwiej to przejść. Oj, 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 oj. To nie jest wcale takie proste. Nigdy po tej stronie nie szłam. Oj, oj, dobra, biegnę jakoś. O! Udało się. No, z drogi śledzie, bo Weronika jedzie. Dobra, jeszcze tutaj to pokonać. Pójdziemy sobie boczkiem. O, ominiemy tutaj wszystko. No i zobaczcie, nie poszło mi wcale najgorzej. Będę może z piąta? O! Jestem piąta. Ostatnim razem prosiłam, żeby była ta gra z tymi rakietami, więc teraz też o to proszę. Proszę, te rakiety, rakiety. To nie są rakiety, to jest pivot pass, co przed chwilą było i tego nie przeszłam. A nie, przeszłam, bo to była pierwsza runda. Ale tutaj osiem osób przechodzi, więc musimy się skupić. Dobra, za tłumem. No nie, no przypchnęli mnie do ściany. Biegniemy za czarodziejem, za czarodziejem. On nam wyczaruje drogę. Jak on tak wskoczył? Dobra. Teraz się skupić tutaj, żeby nie odpaść na tych młotach, bo to jest najgorsze. Dobra. O. Teraz tutaj. Gładko poszło całkiem. Uhu! Pierwsza będę! <laughs> Szkoda, że to nie był finał, tak bym wygrała już koronę. Jungle Roll, czyli najnudniejsza mapa, tak ja uważam. Ale tu jedna osoba przychodzi, więc musimy być pierwsi. Go, go, Power Rangers! Dawać. Nie! Nie! Dobra, ja muszę z nim wygrać. Dobra, na razie idę na prowadzenie, prawie. Tu widzę, że duża konkurencja mi się szykuje. Nie! I do wody wpadłam, już nie mam szansy na wygraną, chyba nie! Dobra, biegnę jeszcze. Jeszcze walczę. O, nie, chyba jakiś Robert Kubica wygra. Nie, please, ja chcę, nie! To była tak nudna mapa i tak prosta do wygrania, ale niestety pokonali mnie. Stumble Pass. Tego chyba jeszcze nie. O, darmowa skórka do odebrania. A nie, myślałam, że tamtego strażaka dostanę, a tutaj jest roll. Legendarny!
Jo, a tak blisko było. Ale Werka złodziejka też jest okej. Gramy jeszcze raz. Póki gra się ładuje, to mam dla Was ważną informację. Wczoraj o godzinie siedemnastej wystawiłam trzy poduszki gazolin na licytację i cała zebrana kwota zostanie przekazana na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tak więc jeżeli macie ochotę wziąć udział w licytacji na szczytny cel, to linki do aukcji zostawiam Wam w opisie filmu lub wpiszcie w wyszukiwarkę werka aferka kropka p l i szukajcie aukcji oznaczonej taką ikoną. O nie, to jest ta mapa, na której tak dużo razy padłam ostatnio. Dobra, chodźmy tu na górę. No. O, biegniemy. No nie wierzę, nie doskoczyłam. To będzie mapa porażek, Werki aferki. Tutaj muszę pomyśleć i poczekać, dobra? O. No się z drogi! No nie wierzę w siebie! Znowu się zaczyna! O. Uuu, nie spadłam tym razem. No idźcie na tą drugą stronę, bo nigdy nie przejdziemy! No nie wierzę! No co za barany! O, wskoczyłam. Ej, to jest wbrew pozorom naprawdę ciężka mapa. Huu, przejdę. Paint Splash tym razem. Dobra, pełne skupienie. I lecimy! Dobra, z daleka od tego pędzla. O, całkiem idzie okej na razie. Uuu, prawie się poślizgnęłam, ale żyję. No prawie! No a dlaczego na tą stronę mnie teleportowały? Ja nie chciałam na tą. No nie wierzę, ja nie lubię tej mapy. Uuu, przechodzę chyba. Nie, proszę, tylko nie to, ja tak tego nienawidzę. Dlaczego to jest na finał? Nie, ja nienawidzę tego. Dobra. Huh. Uuu, przechodzę? Dobra, i biegnę, biegnę, biegnę. O. No dawać. Nie, poleciałam za daleko. Ja tak tego nie lubię. No i się zaczyna, no i się zaczyna. Shake bananowy. Uuu, dobra. Nie, proszę. Nie wbiegaj tam, nie wbiegaj tam, nie wbiegaj. Jakby ten młot mnie tam na górę wyrzucił, to by było tak super. Nie. To jest tak ciężkie. Dobra, myślę, że jako nagrodę pocieszenia mogę sobie coś tutaj kupić. Epicką skórkę sobie kupię. O! Tylko proszę nie drugi raz banana. Już banana mam. Nie chcę już banana.
Uff. Może być. Stumble Bot M K dwa. To teraz z tą myślą mogę zacząć kolejną rundę. Dobra, kochani, walczymy znowu o finał. Proszę jakąś prostą mapę. Laser Tracer. Czy ja w to grałam? Nie wiem. Unikaj laserów, no wydaje się proste. Okej, mamy pierwszy laser, czyli taką skakankę w sumie. Dobra. Wpadł, nie wierzę, wpadł do szlamu! <laughs> Pełne skupienie, no chyba to dam radę wygrać, co? No palić się na tych laserach. O nie, no przecież ledwo co, nie wierzę w siebie! Co ja zrobiłam? To nie jest mój dzień chyba na granie w Stumble Guys. Zaczynamy od początku. Jaka pierwsza mapa? O, to jest ta wspinaczka na górę lodową, a potem zjazd. Icy coś tam. To lecimy. trzy, dwa, jeden! Let's go! Ja trafiłam po prostu na razie chyba na jakichś prograczy, nie? Że tak wygrywają. Dobra, biegnij, bananku, biegnij! Nie zatrzymuj się! Nie wierzę. Niestety ja nie mam butów przystosowanych tutaj na te warunki śniegowe. Nie! Mm. Dobra, dawaj, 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 biegnij! Uhu! Dobra, i tutaj trzeba ślizgać, patrzcie. Uhu! No nie, no. Czemu ja się zatrzymałam? Dobra. Wow! Ale patrzcie, jak skoczyłam na sam koniec! Jaka druga mapa? Proszę, coś, czego nie było. No dobra, Hot Wheelsy są całkiem okej. A myślałam, że to jest jakaś zmieniona mapa, ale to jest ta sama. To mi całkiem nieźle ostatnio szło. Dobra, pełne skupienia. A czemu tak daleko się wybiłam jakoś? Co jest? Oj, oj, oj. Uhu! Biegniemy. Dobra, lecimy do żółtej jak banan! Déjà vu, turu, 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 turu. O, wyprzedziliśmy gościa! Uh! Dobra. O, przyspieszonko, sio mi z drogi, czarodzieju! O, dobrze, że to nie finał. No sio! Czemu to tak długo było? Dobra, na ten idziemy. O, ale chyba damy radę. Damy radę. Dobra, do rekina. Nie do rekina, krokodyla. <laughs> Proszę o łatwą mapkę. Mogą być nawet biedronki. Paint splash. Ajajaj, no nie wiem. Trzymajcie kciuki i zostawcie tutaj łapeczki w górę, to może mi się uda wygrać. O, dobra, na razie jest okej. No nie wierzę. No gonić tego, Kubicę! No jak to mnie dotknęło? To jest niemożliwe! No już nie mam szansy chyba. Chyba że się potkną. Skocz!
No biegnij! Jezu! Udało się! No to z tej okazji, no muszę sobie coś kupić. W końcu udało mi się coś wygrać. Dobra, wiecie co, ja kupuję to za jeden euro. A co tam? Słuchajcie, no za taką wygraną trzeba się wynagrodzić, tak? E, jakiś Power Rangers albo Red Racer jakiś. Znowu Robert Kubica. Ufolut? Nie, epicki. Deep Diver, czyli jakiś nurek. Ej, mało tutaj tych legendarnych jest. Jakiś rycerz. Kolejne co będzie? Jakiś Yasuo z League of Legends. Chyba Adrian miał tego skina ostatnio. I pszczółka Bzilka. Czy jestem zadowolona? Może z tej Bzilki tak. I z Yasuo też. Ale kupię jeszcze tutaj. Też pięć kupimy. A co tam? Lecimy. Legendarny skin! Trafiłam. Tutaj jakiś grajek. Dzik! Wow! I ostatni. Rycerz. Ale jest jeden legendarny, jakiś astronauta. No i dzik. Zobaczcie, jaki koksu. No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, to nagram czym prędzej kolejny odcinek ze Stumble Guys. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!